Dzień dobry, moi drodzy, wyglądam jak przez okno, ale nic dziwnego, słuchajcie. Trzeci dzień okresu, najgorszy okres w moim życiu. Wczoraj w ogóle nie wyszłam z domu, zrobiłam w pracy tyle, co musiałam i leżałam. Dzisiaj, słuchajcie, już jest zdecydowanie lepiej niż wczoraj. Za tydzień w poniedziałek mam wizytę u Gino i skonsultuję się z nim, czy to jest normalne. I te problemy, o których ja Wam opowiadałam z moim zdrowiem, są właśnie natury ginekologicznej i ja teraz latam co chwilę do ginekologa. I ten okres, po tym jak zaczęłam brać te tabletki, które przepisał mi pierwszy ginekolog, którego byłam, potem poszłam do tego drugiego, który już jest moim lekarzem prowadzącym i on natychmiast mi kazał te tabletki odstawić. Odstawiałam je, słuchajcie, i 2 dni później dostałam okres, w ogóle 5 dni za szybko. I ten okres był tak ciężki, jakiego nie miałam nigdy. Dzisiaj jest trzeci dzień, ale rano musiałam też godzinę dłużej sobie poleżeć. Na szczęście jest sobota. Nie mogłam wstać, nie mogłam. Odleżałam swoje, zjadłam śniadanie i dopiero odżyłam. A jeszcze dzisiaj, słuchajcie, szykuje nam się wesele o 17:00. No dobrze, że tak później, bo ja pod wieczór zazwyczaj już czuję się trochę lepiej. Najgorsze jest to, nawet ja nie mówię już tam o samym okresie, ale najgorsze jest to, że ja miałam po prostu zawroty głowy i mroczki przed oczami. No nie mogłam ustać na nogach. Masakra. A miałam właśnie też zlecone badania, słuchajcie, zrobić od drugiego do czwartego dnia, no ale wczoraj miałam drugi i totalnie nie byłam w stanie wstać, ubrać się i jechać do szpitala na pobranie krwi jeszcze na trzo. Dzisiaj to samo, wstałam i po prostu zakręciło mi się w głowie. No i słuchajcie, jutro mam ten czwarty dzień, ale jutro jest niedziela, więc zrobię go po prostu, zrobię te badania po prostu w piątym. Mam nadzieję, że to nie ma jakiegoś bardzo dużego wpływu. Jutro już wiem, że normalnie jakby był jutro poniedziałek, to już bym była w stanie się zebrać i iść. No ale no wiecie, no to jest irracjonalne, że czujecie się źle i jeszcze, żeby <laughs> gdzieś tam oddawać krew, to po prostu wasz mózg wam mówi: nie rób tego, nie rób tego, no nie osłabiaj się jeszcze. A ja tutaj sobie zrobiłam stację do malowania pazów, zrobiłam sobie też kawę, po prostu potrzebowałam czegoś takiego przyjemnego, ale oczywiście kawa jest bezkofeinowa, nie chcę jeszcze sobie zaogniać jakichś tam niepotrzebnie wyrzutów kortyzolu czy czegoś tam, czy co sprawi, że będę czuła się jeszcze gorzej, dlatego kawa oczywiście bezkofeinowa, a pazy będę malować na taki kolor. W ogóle się zastanawiam, żeby sobie nie zamówić lampy i nie zacząć robić paznokci hybrydowych, bo ja i tak dużo czasu spędzam na malowaniu paznokci, więc jakbym robiła to, nie wiem, raz na 3 tygodnie i sobie na przykład włączyła jakiś film, to myślę, że też to mógłby być to fajny relaks dla mnie. Zastanowię się nad tym. Ja już po kawce będę się szykować, będę układać włosy. W ogóle słuchajcie, byłam ostatnio u fryzjera, zrobiłam odrost i trochę przyciemniłam włosy.
I zrobiłam też lekkie cieniowanie, więc dzisiaj sobie chyba je ułożę po prostu na szczotce. Nie będę jakoś przesadnie kombinować z fryzurą. Jeśli chodzi o termoochronę, to używam czegoś takiego teraz. Fajnie mi się to sprawdza. Fajnie się te włosy po tym sprayu rozczesują. W ogóle spojrzałam teraz na zaproszenie na ślub, bo ślub mamy na 17 w kościele, dosyć późno w ogóle. Spojrzałam też, że para młoda, i w sumie pierwszy raz coś takiego widziałam, w zaproszeniu napisała, że zamiast kwiatów poprosi o kawę. Jakbym teraz brała ślub, to wydałby mi się to super pomysł. Także podrzucam, jeżeli jesteście przed organizacją takiego wydarzenia i jeżeli jesteście kawuszami, warto właśnie pomyśleć o takim rozwiązaniu. Dobra, podsuszę trochę włosy u nasady na suszarce głową do dołu, żeby zrobić objętość i zaraz Wam pokażę, jak będę je modelować. No dobra, widzicie, jak moje włosy wyglądają, jak się je po prostu wysuszy. To jest tak zwane sianko. Rozczesuję i będę działać, słuchajcie, taką szczotką. Tak jak widzicie, ona jest obrotowa i ona ma z 10 lat. Ma 3 tryby działania, jedynka, dwójka, zimne powietrze. Także ja najpierw sobie wykręcę trochę te włosy na dwójkę, potem domknę łuski tym zimnym, no i zobaczymy, co mi z tego wyjdzie. No dobra, kochani, tak to wyszło. Trochę mi się tak te włosy ładniej powywijały, troszeczkę są odbite od nasady. Muszę je też jeszcze właśnie sobie tak trochę poukładać. Oczywiście jeszcze pójdzie na nie olejek, no ale bardzo mi się podoba ten efekt. I tak jak się wzbraniałam długi czas przed cieniowaniem, tak teraz uważam, że wygląda to po prostu świetnie i te włosy są takie leciutkie. Make-up jest zrobiony, mamy godzinę gdzieś tak 15 i zobaczcie, że przykleiłam sobie po raz pierwszy w ogóle chyba w życiu. Przykleiłam sobie kryształki i myślę, że wygląda to fajnie. Użyłam też, słuchajcie, takiego podkładu, którego kupiłam chyba z pół roku temu, takiego mocno kryjącego i wymieszałam go z tymi podkładami, które teraz używam i zobaczę, jak to się będzie trzymać. Na razie ta skóra jest dosyć matowa, ale poczekam właśnie jeszcze godzinkę, żeby zobaczyć, jak ona się zachowa, czy ona się wyświeci. Jak nie, to jeszcze sobie dołożę może rozświetlacza. Kamanek, słuchajcie, jak po las, to zginął. Po prostu jest 15, jego jeszcze nie ma. Wyszedł z domu o 11. Okazało się, że był jeszcze w innych paru miejscach, był u fryzjera, ale ja chyba muszę sobie wrzucić coś na róż, bo nie wytrzymam. Ślub jest dopiero 17. Do obiadu pewnie siędziemy około 19, to już będzie taka kolacja bardziej. Więc zaraz zrobię jakieś kanapki. Kamanek wrócił z wojaży, nie było go prawie 5 godzin. No ale mniejsze, wziął kartkę. Tutaj Kamanek przyniósł jakąś kawusię. Jest jakimś syropusiem jeszcze, tak? Ale fajny, Boże! Gwatemala i karmelowy syrop.
Taki kamanek zestaw to i mnie kiedyś możesz kupić. Jeszcze kamanek wypatrzył ostatnio na coś. Gdzie ty to wypatrzyłeś?
W Żabce.
W Żabce. Kombuczę. Także będziemy próbować. Chyba mała awarię z baterią, ale mam już kombuczę w szklance. Ona jest, słuchajcie, taka lekko musująca. Smakuje po prostu jak musujący sok o smaku multivitamina. Ubieram taką sukienkę lekką boho. Zaplotłam sobie tutaj takiego warkoczyka. Tak to właśnie wygląda. No dobra, moi drodzy, macie tutaj moją stylizację. To jest stylizacja do kościoła. Cała stylizacja, słuchajcie, jest z Greenpointa. Zarówno sweterek, który jest w takim żakiecikowym kroju. On jest przepiękny, on jest w takim trochę stylu Chanel. Jak i ta kieca pod spodem. Zaraz się rozbiorę i w ogóle pokażę Wam, jak to wygląda razem. To jest wszystko, słuchajcie, Greenpoint. Na nogach mam takie klapeczki z Sinsaya. No i jedna moja wysłużona torebka, którą zawsze biorę na wesele, bo ona bardzo dużo rzeczy mieści. Już się rozbieram i Wam pokazuję, jak to wygląda pod spodem. I tak to wygląda pod spodem. To jest, słuchajcie, taka przepiękna boho sukienka, którą ja sobie już kupiłam na wyprzedaży pod koniec lata, ale ona z powodzeniem będzie służyć mi jeszcze za rok. Ma przepiękny krój, taki podkreślający talię, przez to, że ona, słuchajcie, tutaj tak idzie do góry. Dalej jest rozłożysta, zwiewna, szeroka, idealna do tańca, więc ja ją dzisiaj wystylizowałam po prostu na wesele. Na uszach mam kolczyki z dziubeki, naszyjnik też z dziubeki. Myślałam, żeby wziąć te duże perły, ale jednak do tej boho stylizacji one trochę się gryzły. Tak wyglądam. Wezmę sobie jeszcze jakieś balerinki na zmianę, chociaż powiem Wam, że te klapeczki nie są na jakimś bardzo wysokim obcasie. Są dosyć wygodne, no ale nie wiem jak, bo dzisiaj mam je pierwszy raz na nogach, nie wiem, jak się będą sprawowały całe wesele. Dzień dobry, moi drodzy, mamy już dzisiaj kolejny dzień. Trochę chrypię z tego, co słyszę, ale może dlatego, że na dworze było wczoraj wieczorem już dosyć chłodno, jak wychodziliśmy. Wesele, słuchajcie, było niedaleko, było w Żyrardowie. Naprawdę fajnie się bawiliśmy, spotkaliśmy fajnych ludzi. Chciałam Wam powiedzieć, że buty, które kupiłam sobie tak na ostatnią chwilę w sumie, bo wypatrzyłam promocję w Sinsayu i te buty mnie wyszły 29 zł. Mowa o tych butach i według mnie, słuchajcie, one naprawdę wyglądają Fajnie, fajny mają design, no ale wiecie, ja je kupiłam po prostu tak totalnie last minute, bo w tych, w których chodzę zawsze, to ja nie wytrzymuję, słuchajcie, długo. Wytrzymuję kościół, może tam godzinkę na sali i ściągam, a w tych byłam, słuchajcie, prawie do północy, więc one są dosyć wygodne. Zobaczcie, ten obcas nie jest taki mały, więc dodawał mi centymetrów. W ogóle fajne klapeczki, będę w nich na pewno chodzić gdzieś na jakieś randeczki. Fajnie będą wyglądać do sukienek. Też mi posłużą drugi rok, tylko słuchajcie, ja wczoraj poczułam po prostu, jak sama sobie obcasem zahaczyłam i niestety zrobiłam sobie taki już mały uszczerbek. No trudno. Chciałam Wam pokazać, co miałam dokładnie na nogach, bo nie wiem, czy to było widać. I powiedzieć Wam, że te klapki są dosyć wygodne. Ja mam, słuchajcie, bardzo szczupłą stopę i zazwyczaj przez klapki przelatują mi na wylot. Trochę tak jakby moja stopa podczas zabawy no, weszła tam głębiej, ale słuchajcie, trzymały się, nie szurałam <laughs> stopami po ziemi, także jest naprawdę spoko. Przychodzę do Was ze skończonymi już kosmetykami. Tutaj, słuchajcie, jogurt z The Body Shopu, o którym Wam mówiłam w poprzednich filmach. Genialny. On mi służył mniej więcej półtora miesiąca, te 200 ml. Dalej, słuchajcie, jeden z moich ostatnio ulubionych podkładów, puściutki, także już wyrzucam, robię miejsce na coś nowego. Ten podkład zarówno jest lekki, jak i da się nim budować krycie, więc bardzo polecam, jeżeli nie lubicie takiej typowej maski na twarzy, bo to wykończenie jest dosyć naturalne, nie jest bardzo matowe. Tutaj jest napisane, że jest to wersja matowa, ale jeżeli macie właśnie taką skórę jak ja, po paru godzinach się wyświeca, no to on bardzo ładnie współpracuje z tym sebum i daje efekt takiej rozjaśnionej, rozświetlonej buzi. Tutaj mamy piankę do mycia twarzy z Eveline, która pachniała kokosem i to chyba był jej jedyny plus. Nie podobało mi się to, że pompowała dosyć małą ilość produktu i ja, słuchajcie, czuję, że coś tam jeszcze jest, ale już mi się totalnie nie chce tego wyciskać, bo jak stoję pod prysznicem, no to już pod koniec to po prostu leciały tak malutkie ilości tej pianki. Ja trzęsłam tym, wstrząsałam, a mimo to no, nie chce się tam już nic wydobyć, więc ja się już nie będę z tym męczyć. Nie była jakoś bardzo wydajna. Także myślę, że już nie powtórzę tego zakupu. Jako, że słuchajcie, dzisiaj jest niedziela, a my w niedzielę, znaczy ja w niedzielę się staram nie gotować, no to Kamanek zaproponował, że w końcu spróbujemy coś, co polecali nam nasi sąsiedzi, czyli burgerowe lowe. Zamówiliśmy sobie, słuchajcie, burger serowy i burger mango. Dla mnie mango, dla Kamanka serowy. Mango to chodzi o to, że on ma ten sos taki salsa mango, a serowy ma kotlet serowy w panierce, także otwieramy i patrzymy, co nas tam czeka. Zobaczcie w ogóle, jak zapakowane są te burgery. Pierwszy raz w ogóle widzę, żeby tak były zapakowane burgery. Już Kamanek prezentuje otwieranie. <laughs> O Jezu, jaki ogromny.
Dobrze, Kamanku, zobaczmy, co ma ten burger w środku. O matko, ojeju. No, to jest kawał buły, co?
Tak.
Najlepszy po imprezce to chyba taki burgerek. Chociaż powiem wam, że ja nie jestem fanką burgerów. Mój też jest ogromny. Kładę was z boku i teraz zobaczymy.
No.
<gasps> Mój jest jeszcze większy. Mój jest w ogóle z nachosami. Ja mam tutaj nachosy, ten mango sauce, rucola. Chyba tam jeszcze była jakaś piklowana cebula, coś takiego. No, wygląda to zacnie. Ja nie będę nagrywać procesu jedzenia, bo na pewno się upaprolimy. Że jak zjemy, to wam damy znać, czy było dobre. Może nie elegancko tak pokazywać resztki, ale słuchajcie, ja już dalej nie mogę i będę miała po prostu połowę tego burgerka na kolację, bo bardzo syte. I naprawdę dobre są te burgery. Ten mój mango był zdecydowanie lepszy niż ten serowy kamanka. Powiem wam, że dobre to było, ale się skończyło i teraz trzeba się napić herbatki. Jeśli chodzi o herbatki, to chyba sobie wypróbujemy teraz Earl Greya. Zrobię sobie herbatę, wezmę książkę i pójdę sobie poczytać. Trochę już pomontowałam w międzyczasie. Przerwa na relaks przy książce i przy herbatce. Dzień dobry, moi drodzy. Odzywam się do Was już następnego dnia rano i słuchajcie, przed chwilą byłam na kolejnych badaniach. Mam nadzieję, że tym razem mi się nie zrobi taki siniak jak ostatnio. Ostatnio, słuchajcie, nawet jeszcze tutaj mi został taki mały siniak, ale zrobił mi się cały ten. No, nie było ciekawie. Wczoraj już, słuchajcie, nic ciekawego się nie działo, po prostu sobie leżeliśmy z Kamanką, oglądaliśmy sobie telewizję. Ja jeszcze doczytałam trochę książki, myślę, że dzisiaj już fajnie by było ją skończyć. Ale póki to, no to wiadomo, że praca, ale jeszcze zanim wracam do pracy, to zrobię jakieś szybkie śniadanko, bo wiadomo, do tego badania musiałam być na czczo. No i jestem już troszeczkę głodna. Robimy coś szybkiego. Mam tutaj serek wiejski, malinki i banana. I do tego, słuchajcie, będę dodawać te płatki z Mixit. Właściwie to jest peanut, caramel i ciastko maślane. To są, słuchajcie, takie miksy, w które ja jestem zaopatrzona już od jakiegoś czasu. Jak mi się kończą, to robię nowe zamówienie, bo po prostu no bardzo lubię, jaki tam jest wybór. W tych płatkach jest na bogato, są orzechy, są właśnie dużo tych kuleczek. Nie tak jak właśnie w tych sklepowych miksach, gdzie ledwo co jakiegoś orzeszka widać. A większość to albo płatki kukurydziane, albo owsiane. Ten miks jest bardzo dobry, bardzo dobry. Tydzień chyba temu skończyłam miks szkolny i też był super. Tamten miał takie fajne poduszeczki czekoladowe. Że dodajemy płatki, robię kawę i śniadanie będzie gotowe.
Dobra, moi drodzy, szybka przebiórka i lecimy na siłkownię poruszać się. Z tego co widzę, ta moja ręka ma się dobrze. Idziemy, bo ja, słuchajcie, nie byłam na siłowni chyba od czwartku czy od środy, więc to już zdecydowanie za długo. W zeszłym tygodniu chyba byłam tylko raz, a tak to jeździliśmy na rowerze. No. Więc idę, trochę się rozruszam. Bo moi drodzy, ruch to zdrowie, pamiętajcie o tym. Jesteśmy z powrotem. Byłam z pieskami na szybkim spacerze i chciałam Wam pokazać, co kupiliśmy, bo wpadliśmy na szybko do Biedronki. Wzięliśmy, słuchajcie, dwie pinsy. Nie wiem, czy je trzeba przechowywać w lodówce, no chyba nie stały w lodówce. Będziemy robić sobie dzisiaj na kolację taką pinsę. Zobaczymy, czy to będzie w ogóle dobre. W piekarniku się to robi. 5-6 minut. Czyli pewnie do rozpuszczenia sera i tak dalej. No dobra, czyli nie trzeba tego chować. A teraz, słuchajcie, zrobię nam kanapki. Na lunch nam zrobię takie bajgle. Ostatnio uwielbiamy z Kamilem te bułki. Właśnie, uwielbiamy bajgle, więc każdy dostanie po takim bajglu i chyba zrobię, jeżeli jeszcze znajdę w lodówce, z łososiem. Wrzucimy sobie szybko na ruszt, a kolacja już będzie taka bardziej treściwa. Moi drodzy, mamy już wieczór, ja jestem w kuchni, bo będę robić kolację. Upolowaliśmy dzisiaj w Biedrze. Jak byliśmy właśnie przed siłownią, bo brakowało nam wody, to zrobiliśmy od razu takie małe, szybkie zakupy. I będę ją robić, zaraz Wam pokażę z jakimi dodatkami. No dobra, i jako sosik będzie passata. Tutaj mam taką z Jamar. I do tej pasaty dodam sobie pomidory z bazylią i czosnkiem. Może dosypię jeszcze trochę czosnku, bo trochę tutaj mam. Na to, słuchajcie, poleci mozzarella, potem suszone pomidory. Zwykłe takie małe pomidorki, jeszcze ich trochę dołożę. Na środek damy, słuchajcie, buratę, a potem jeszcze posypiemy to tymi płatkami parmezanu. Będą prawie 4 sery, nie no, 3 sery plus dodatki. A, i jeszcze skroję, słuchajcie, tą kiełbaskę, bo ona już jest taka, że trzeba będzie ją zjeść.